Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do ludu: nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i nauczył się, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Jam jest chleb życia. Ojcowie wasi spożywali mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go spożywa, nie umrze. Ja jestem chlebem żywy, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, dziś do nas mówisz. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. I dodajesz, ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Jak to rozumieć? Mamy to rozumieć na początku. Ojciec, Jego Słowo, stworzenie człowieka. A Twoje ostatnie, ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Chciałby się powiedzieć, do Twojego Ojca należy pierwsze słowo, a do Ciebie ostatnie. Ale nie należy przeciwstawiać tych dwóch słów. Przeciwnie. Wzajemnie się uzupełniacie. Po to, żeby nam pokazać, czym jest miłość, jako wzajemne uzupełnianie się. Tak. Miłość to jest relacja pomiędzy osobami. To nie jest tak, że wszystkie osoby mówią to samo. Nie. Ale to, co mówią, to jest na zasadzie dopełniania się. To, co Ojciec rozpoczął, to Ty dokończyłeś. Stworzenie, a potem co Ty zrobiłeś? Pokazałeś, jak my mamy odpowiadać na miłość Twego Ojca.
I to Ty jesteś dla nas tym wzorem. Ojciec pociąga, a my do Niego się zbliżamy. Dzięki Tobie, bo w Tobie mamy wzór, jak do Ciebie się zbliżać. I to począwszy od lat wczesnych, dziecięcych, i dlatego stałeś się najpierw dzieckiem, a potem dopiero dorastałeś. Stałeś się dorosłym, po to, żeby być dla nas wzorem, jak mamy być dziećmi, jak mamy dojrzewać i jak mamy umierać. I dalej. I mamy zmartwychwstać. Po to, żeby być w domu Ojca, tego, który powiedział pierwsze słowo. Tak, Panie Jezu, napisane jest u proroków. Oni wszyscy będą uczniami Boga. Tak. Kto? Na pewno to możemy odnieść do nas kapłanów, ale nie tylko apostołowie byli Twoimi uczniami. To, co słyszeliśmy, to powiedziałeś do ludu. Tak. A to należy rozumieć do wszystkich. Chcesz to powiedzieć i mówisz, ale nie wszyscy to przyjmują. I tak byłoby pięknie, gdyby się spełniło to, co napisane u proroków. Oni wszyscy będą uczniami Boga. Tak, ale Panie Jezu, można być bardzo różnym uczniem. My to wiemy. Chodziliśmy do szkoły. Klasa składa się z uczniów. Nazywają się uczniami. Ale jakimi są uczniami? Właśnie. I tak oto ludzie są jak gdyby ta klasa uczniami. A ty jesteś nauczyciel. Czy wszyscy uczniowie ciebie słuchają?
Czy słuchali proroków? My wiemy, że wręcz zabijali proroków. I tak jest po dzień dzisiejszy. Próbuje się zabijać tych, którzy o Tobie mówią. Albo jeszcze dokładniej, przez których Ty mówisz. Bo żaden prorok nie mówi od siebie. Ty mówisz. I to odnosi się też do rodziców chrześcijańskich, bo przyprowadzając dziecko do Chrztu Świętego, stają się jakby prorokiem. To znaczy w Twoje imię dziecko wychowują, będąc wzorem, bo Ty tak chcesz. Każdy, kto od Ojca usłyszał i nauczył się, przyjdzie do mnie. Ale też wiemy, że to, co chce nam powiedzieć Ojciec, to mówi przez Ciebie. Tak. To jest bowiem wolą Ojca mego. Wielokrotnie powtarzałeś. Mówiłeś i pokazałeś. I tutaj jesteś dla nas wzorem. Mówisz i pokazujesz. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Tylko Ty Ojca widziałeś i widzisz. Tak. I widzisz. Widzisz Ojca i widzisz nas. A my widzimy Ciebie. Widzimy Ojca w Tobie.
Bądźcie doskonali, jak Ojciec Wasz Niebieski doskonałym jest. Czyli jakim? Takim jak Ty jesteś, który widzisz Ojca, jesteś z Ojcem zjednoczony. A co my widzimy? Widzimy to zjednoczenie. Tak. To znaczy widzimy miłość. Jak patrzymy na jedną osobę, to nie widzimy miłości. Miłość jest tam, gdzie są osoby. Widzimy Ciebie i Ojca, o którym od Ciebie dowiadujemy się. I widzimy tę piękną miłość, która jest pomiędzy Tobą i Ojcem. A na innym miejscu też jeszcze dopowiedziałeś o Duchu Świętym, którego nam posyłasz wraz z Ojcem. I to jest to piękne. Jakże to mamy doskonały obraz, wzór miłości. Twój Ojciec, Ty i Duch Święty, który zabiega o to bardzo, żeby pokazać nam tę miłość, jaka jest między Tobą i Twoim Ojcem. Duch Święty, który odsłania miłość pomiędzy wami. I ten Duch Święty został nam udzielony też jako wzór, byśmy potrafili odsłaniać miłość, tak jak Duch Święty, odsłaniać miłość pomiędzy Tobą, ale też pomiędzy osobami stworzonymi na obraz i podobieństwo Boże. I tak oto to jest nasze zadanie, żeby odsłaniać miłość pomiędzy ludźmi. Odsłaniać, pokazywać. Tak. Żebyśmy potrafili ludziom powiedzieć, jesteś stworzony obraz i podobieństwo Boże. Nie ty sam, ale ty, żono, mężu, jesteście stworzeni na obraz i podobieństwo Boże, zdolni do tego, by się kochać. By się kochać. I to trzeba człowiekowi powiedzieć. Jest zdolny do tego.
I szukać tej zdolności. Tak. Pomóc człowiekowi odkryć swoją zdolność. To jest tak, jak nauczyciel ma pomóc uczniowi odkryć jego talent, żeby go rozwinął. A kiedy to odkrywamy? Kiedy człowiek tonie, to wtedy próbuje się uczyć pływać. Jednym się to udaje, innym nie. I wtedy, kiedy jesteśmy w sytuacji bardzo trudnej, to wtedy człowiek szuka sobie tej siły. I właśnie, Boże, przez to, że nas stawiasz w trudnej sytuacji, to po to, żeby nam pomóc odkryć to, że możemy. I mamy założyć. I taka jest prawda. Jeśli Bóg, jeśli Ty, Panie Jezu, wraz z Twoim Ojcem, dopuścisz do tego, że będzie trudno, a to może być, to może być, żebyśmy wierzyli, że jesteśmy zdolni. Tak jak Ty, patrzymy się w krzyż. Jesteś człowiekiem i Bogiem, a my jesteśmy ludźmi i dziećmi Boga. Jeśli z wiarą podejdziemy do tego, co będzie, to wytrwamy. Nie dzięki własnej sile, ale dzięki Tobie. I to jest tajemnica. To jest tajemnica, którą przed nami odsłaniasz w tej chwili. I mówisz, jam jest chleb życia. Dlaczego porównujesz się do chleba? I to jest zapowiedź Eucharystii. To jest ciało moje. I takim jesteś tutaj pod postacią chleba. Patrzymy na chleb, ale to nie chleb jest. To jesteś Ty żywy pod postacią chleba. I patrzymy na człowieka. To człowiek To Bóg, to Duch Święty, który jest w człowieku. Patrzymy na człowieka, ale to nie tylko człowiek. I tak, Panie Jezu, chcemy odkrywać samych siebie. Odkrywać w sobie Ducha Świętego, którego otrzymujemy. Wciąż na nowo, z każdym dniem. Budzę się, ale nie jestem sam. To nie znaczy, że będzie łatwo. Dzień może być trudny, ale możliwe jest. Możliwe będzie przeżycie tego dnia tak, jak Ty chcesz. Kiedy się budzimy, mamy swoje plany, co chcemy uczynić, a pierwsze jest, a czego Ty chcesz na dzień dzisiejszy ode mnie, Panie Jezu, dzisiejszego wieczoru, czego Ty chcesz? I tego to, Panie Jezu, Cię prosimy w tej chwili. Byśmy żyli w tej świadomości, że nie jesteśmy sami, że Ty jesteś blisko. Tak jak tutaj, na dotknięcie ręki. Nie tylko mnie, każdego z nas. Jesteś blisko. Tak, jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Eucharystia, Komunia Święta to zjednoczenie z Tobą. Nie tylko na moment samego przyjmowania Cię, nie tylko, ale wtedy, kiedy też wychodzimy z Kościoła, to nie jesteśmy sami. I też stąd nie wyjdziemy sami. Nie jesteśmy sami. Ale Ty w nas. Ty z nami, a my, to jest nasza odpowiedź w tej chwili. Panie Jezu, my też chcemy być z Tobą.
Świadczyć o tym. Niech świat się dowie, że jesteś. Niech się dowie przez nas, że jesteś Ty, Panie Jezu, który kochasz swojego Ojca, Ojciec Ciebie, jest Duch Święty, który jest świadkiem tej miłości i obrazem zarazem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi.
I Duchowi Świętemu, jako była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.